Witam w kolejnym materiale z gry Cywilizacja 6. Nie przedłużając. No tak, prowadzimy handel, straciliśmy jednostkę zwiadowczą i budujemy powoli nasze państwo. Nasza naturalna granica, jakiego nie będzie naturalną granicą, jeżeli oni się tutaj zbliżą, a to jest nie problem akurat. Nieważne, że mamy zwykłą epokę. Miodo oblężnicze. No tutaj na siebie zagłosuję. Dalej zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może tak być. Co tu jest? Może tak być. No dobrze. Dla trzech nawet dostaliśmy. Wiecie, wielcy naukowcy akurat dodają nam do epoki i przyspieszają niektóre technologii, więc warto z takich dobrodziejstw skorzystać. Póki możemy. Lojalność spada. No ale kupię miejsce, budowali to miasto, to jest ich sprawa, nie moja. Wiecie, próbują mnie na siłę tutaj... Te to się nazywa, próbują mnie na siłę tutaj podbijać dookoła, no to ich lojalność będzie spadała, to oczywiste. Ma na myśli lojalność miast. Bo za blisko stolicy podeszli. No ruchy, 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 ruchy. Przeprawy musimy tutaj zabezpieczyć konie.
Ustalaj kurs. Przeżyłem wiele.
Co do badań. Na pewno obróbkę żelaza zrobimy. Co do idei, szkolenia wojskowe nie będzie. Tutaj dzielnica biznesowa zdecydowanie by się przydała. Zamiast za kamień może być. To do gubernatora. Może być i paser. Nie wiadomo, kiedy się przyda. Najpierw budowniczowi, to zajmiemy się naszymi surowcami, które posiadamy. A mamy trochę surowców wokół tego miasta, więc warto sobie z tego skorzystać.
Najpierw tutaj. Konie. Potem przeprawę weźmiemy, to będzie złoto. No, ruchy, ruchy. Może być i tutaj, a potem tutaj zrobimy plantację. Okej, to jakoś przeżyje. Zyskali lojalność, niestety. Ale to jest kwestia czasu, kiedy to naprawimy. Kiedy się w końcu turystykę tworzyć, więc musimy się szybko rozwinąć. Tak samo przeprawy, dzięki temu trochę więcej złota. No, ruchy, ruchy, ruchy. Trzeba zainwestować, żeby móc złoto wydawać na budowlę. Też o tym nie... W sumie? Dawaj to. W perspektywie mi się to zwróci. Konie odnowię, względy dyplomatyczne szybko odnowię, więc jak na ironię zrobimy przysługę. Co by mi...
Pan stworzy ten, kto w sporach.
Zapomniałem o tym, że tu może dojść do takiego cyrku. Niech to będzie inżynieria na razie. Tutaj taktyka obronna bojnej opcji nie widzę. Kolejny emisariusz do Antananarywy. Szybko ruchy. Okej, okej. My się specjalnie nie przejmuję. Pisarz może być. Ale nie mam do czego cię wykorzystać. Na razie bądź uśpiony.
Na razie bądź uśpiony, ja cię potem wykorzystam, wierz mi. Albo to będę mógł postawić, to zobaczymy. Albo będę musiał budować amfiteatr. Jedno z dwojga. Niech to będzie tym razem dzielnica portowa, finanse. Ciebie na razie nie mogę. <clears throat> No ruchy, bo potrzebujemy kolejną dzielnicę. Żeby podreperować nasz budżet. Znaczy, mi by pomogła ta doktryna z emisariuszami, żebym dostał złoto za każdego emisariusza. To by mi podreperował budżet. I to znacząco. Najpierw stawiam na sukiennicę, czy może spichlerz. No macie spichlerz. Jeśli to nie chodzi o to, żeby posiadać cholerę wiele miast. No daj. No wiecie, to jest z moim pieskiem tak. Normalnie to pan rzuca, nie wiem, kości i tam inne patyki psu do aportowania. A to mój pies myśli, że to ja będę aportował. I tutaj rodzi się taki dylemat, wiecie, na zasadzie egzystencjalny. Kto tu jest panem, a kto tu jest psem. Chociaż jeszcze trochę jak z kotem. Jak wchodzicie do domu, to kot myśli, że to on jest panem władcą na włościach. Na budowniczych jeszcze mnie nie stać. Albo nie będę na razie budował, nie, budowniczy mi są potrzebni.
I ma
Tak, jeszcze nie wiesz, co mówisz. Najpierw apostoła potrzebuję.
Sekret niezwyciężony.
Niech to będzie feudalizm.
Waldek. Nie szukam nic. Ech. Już, przepraszam za zwłokę. Waldek. Waldemaro. Zaczynam rozumieć, dlaczego niektóre zwierzęta zjadają swoje młode. To nie jest moje młode, ale kusząca opcja. Co ty na mnie patrzysz? Pójdźmy w stronę może zarządzania. Dzięki temu zyskamy i złoto, i naukę. Poniekąd to nam może pomóc. Tytuł gubernatora, awansuj. Na razie nam się to w tym momencie nie przyda, ale awansowany gubernator daje sporą przewagę. Waldek, sam to podnosisz.
Normalni ludzie sądzą.
Nie no, muszę powiedzieć, bo mi zasilacz od laptopa dogrzeje, także będę fajerwerki w mieszkaniu. <clears throat> Budownictwo. Na kolejnego apostoła będę musiał trochę poczekać. Spichlerza no nie kupię, nie ma takiej opcji. Może tak być. W ogóle tam mamy bardzo dużo wulkanów wokół siebie. Nie, na pewno nie to. Niech to będzie młyn wodny, przyspieszę trochę produkcję. Muszę trochę rozbudować miasta, żeby lepiej one się rozwijały. Wiecie, mniej miast tym razem, ale takie, żeby miały konkretne dzielnice. Tutaj 6 tur do dzielnicy portowej jeszcze. Oczywiście, że pozwalam, proszę bardzo. Możecie założyć ambasadę.
No cokolwiek. To też cokolwiek. Bo to nie jest tak, że mogę sobie odpuścić, muszę cokolwiek zgłosić. To jest moim zdaniem bez sensu, ale nie tak będzie. No ruchy, ruchy. Coś mogę w końcu zakupić poza budowniczym. Młyn wodny to akurat buduję. Tutaj. Tutaj w sumie może być młyn wodny, przyspieszy pracę. Okej. Zapomniałem, że nie tylko w Krakowie mogę kupować, ale również w innych miastach.
Twórz sercem.
Co do badań potrzebujemy inżynierię wojskową. Cztery tury, jedna tura. Tutaj na rozwoju nie będzie budować w tym momencie spichlerz. To nie tak będzie. Żeby miasto nie głodowało. Hongkong się rozbroił, to dopiero potężną armię. Mam mniejszą, ale silniejszą armię. Tak jak na marginesie. Ciekawe, że moje miasto nie nawróciło się na moją religię. Gdzie też się mam religii? Nie rozumiem tego, ale to nieważne. Tutaj sukiennice teraz. Potem. Oj, chyba będę ciemną epokę teraz tego co widzę. No dobrze.
Wiecie, się tam epokami na tym etapie nie przejmuję za bardzo, dopiero później będzie to dla mnie istotniejsze. No to też oznacza, że nie ma żadną przewagę technologiczną.
W demokracji.
Średniowiecze czy służba cywilna? Może być służba cywilna. Potrzebuję jeszcze co najmniej trzech do tamtego miasta wysłać. Sukiennica 9 tur, jest spichlerz za jedną turę. Tutaj co do produkcji będzie latarnia morska. No, ruchy, ruchy, ruchy. Wiecie, to nie jest problem w tym momencie, jeśli ja będę ciemną epokę. Tylko potrzebuję trochę czasu, żeby ją osiągnąć. Nie ciemną epokę, żeby osiągnąć. Żeby te dwa miasta były małe, ale silnie skoncentrowane na rozwoju. Taki mój mały patent, żeby nie budować wielkiego imperium, bo to się raczej nie sprawdzało. A mało, które będzie miało konkretną siłę. No zobaczymy, czy się uda.
Im bardziej na.
No dobrze. Niech to będzie szkutnictwo. Pomnik może być jak najbardziej. Nie zobaczymy, kto teraz więcej płaci. W dalszym ciągu Wenecja najwięcej płaci. No to będzie.
Podatnik.
No to już możemy pójść jak najbardziej. Apostoł. I nie będą gildie. Niech to będą jeszcze starożytne mury. Tak, starożytne mury. Co do wierzenia.
Pogoda nie będzie. I już. I jeszcze natura. To jest już latarnia morska. Już mamy 21 na plusie złota. Dzięki latarni morskiej powinno trochę poskoczyć. Tu 25 nawet widzicie. Czy mogę zakupić kupca? Nie, nie mogę, ale to będzie dobra inwestycja na przyszłość. W tym miejscu kampus by się przydał. Do kampus możemy tutaj. <clears throat> Teraz ruchy szybko.
Αξίζεις τίποτα λιγότερο από του πολέμου.
Cia, dostaniesz od nas srogie lanie przy tym, wbrew pozorom. Mimo że broń oblężniczą, której ja nie posiadam. Czemu nie strzelasz? Bez kitu. No wy się tymczasowo wycofajcie. Wy też się wycofajcie i pozwolę mi podejść bliżej. Bo skoro my nie możemy trafić, to być może trebusze też nie mogą, ale nie jestem tego pewien. To fortyfikacja. No dobrze, to wojnę ustawimy jeszcze teraz. Dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się i cześć.